Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wokół Pudła. Dzisiaj mam przyjemność pokazać Wam zawartość pudła Chaos Space Marines Raptors Warptalons. Cóż, powiem Wam, że mimo tego, iż jestem wiernym moim mrocznym Eldarom, ta jednostka naprawdę przemawia do mnie, abym stał się wyznawcą chaosu. Krótko mówiąc o tych modelach, powodują one ogromny konflikt moralny u graczy, ponieważ ta jednostka jest średnio opłacalna na blacie, jednak są to jedne z piękniejszych jednostek chaosu. Ten zestaw bardzo mocno przypadł mi do gustu, ponieważ każdy gracz bitewniaków, który lubi poświęcić długie zimowe wieczory na malowaniu albo konwersjach, znajdzie w tej jednostce coś dla siebie, bo jeżeli nawet nie jesteśmy pasjonatami malowania, to te modele posiadają ogromną ilość szczegółów oraz bardzo fajne części, które możemy użyć przy pewnych konwersjach. Jednak, aby nie chwalić dnia przed zachodem słońca, otwórzmy pudełko i sprawdźmy zawartość tego zestawu. Zestaw posiada kalkomanię różnych wyznawców chaosu, instrukcję sklejenia oraz, jak widzicie, pudełko zawiera dwie wypraski zapełnione częściami. Możemy tą jednostkę skleić w dwóch wariantach. Jako oddział raptorów albo jako oddział warptalonów. Ta opcja ma u mnie duży plus, ponieważ po sklejeniu modeli zawsze zostaje nam jakaś masa części z pozostałych z drugiego wariantu. Możemy zawsze je komuś odsprzedać albo sami użyć ich do upiększenia swoich oddziałów, ponieważ zostaje nam jeden zestaw główek broni albo innych elementów. Cóż, mam nadzieję, że spodobał Wam się przedstawiony zestaw. To tyle na dzisiaj. Zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, a my zobaczymy się w następnym odcinku. Cześć!